Rozpoczęła się kolejna edycja ogólnopolskiej akcji informacyjno-edukacyjnej Jednośladem bezpiecznie i do celu. Akcja skierowana jest do kierujących motocyklami, motorowerami, rowerami, a także hulajnogami. Dzisiaj rozmowa na ten temat z Mariuszem Pawłowskim, naczelnikiem Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Radomsku. Zapraszam do oglądania tej rozmowy. Jednośladem bezpieczniej do celu to ogólnopolska akcja dla rowerzystów, motorowerzystów, tych wszystkich, którzy również korzystają z hulajnóg. Dzisiaj na ten temat, jak wspomniałem, będzie rozmowa. Rozpoczyna się sezon rowerowy, panie naczelniku, czyli coraz więcej rowerów. Hulajnóg będzie na ścieżkach rowerowych, na drogach. Są obowiązki i są również przywileje dla rowerzystów. Może zacznijmy od tych obowiązków dla każdego rowerzysty.
No przede wszystkim chodzi o to, żeby rowerzyści poruszali się po drogach bezpiecznie. Dlatego też głównym kierunkiem ich poruszania się powinny być ścieżki rowerowe, drogi dla rowerów, pasy wyłączone dla rowerów i tamtędy właśnie przede wszystkim powinni się poruszać. Oczywiście są sytuacje, kiedy mogą korzystać na przykład z chodnika czy z jezdni, ale to wbrew pozorom nie jest takie proste, a trzeba często o tym przypominać, tym bardziej właśnie na początku sezonu rowerowego.
I oczywiście wyposażenie roweru to jest również bardzo ważne, ponieważ często wsiadamy na taki rower, wyciągając go z piwnicy, z garażu. Po zimie nie przyglądamy się faktycznie, jak on wygląda, w jakim on jest stanie, a później może to zaważyć na naszym bezpieczeństwie.
Dokładnie tak. Przede wszystkim każdy rower powinien być wyposażony w przynajmniej jeden hamulec, który jest sprawny i który działa. Powinien mieć też oczywiście światełko z przodu, światełko z tyłu, czyli z przodu białe, z tyłu czerwone, z tyłu dodatkowo jeszcze odblask koloru czerwonego i tych urządzeń takich bezpieczeństwa rowerzysta powinien używać szczególnie w warunkach nocnych czy wieczorowo-nocnych.
Często apelujemy również o kamizelki odblaskowe, zwłaszcza w okresie jesieni i zimy, jeżeli ktoś korzysta z roweru, ale nie zaszkodzi chyba, jeżeli taką kamizelkę założymy, gdy będziemy poruszać się nawet wiosną czy latem rowerem.
Oczywiście jest to bardzo wskazane, żeby ten rowerzysta był z daleka widoczny dla innych uczestników ruchu drogowego. Nie ma też na przykład obowiązku posiadania kasku ochronnego czy hełmu, natomiast oczywiście dobrym wzorem jest taki kask posiadać dla naszego własnego bezpieczeństwa, kiedy jesteśmy rowerzystami.
Jakie mandaty grożą na przykład za brak oświetlenia przy rowerze, bo sądzę, że to jest również w taryfikatorze ujęte.
To wszystko zależy od tego, jak sytuacja wygląda na drodze, natomiast na przykład za brak oświetlenia to są mandaty od 20 zł nawet do 3000.
I teraz bardzo modne hulajnogi, bo są w modzie coraz częściej na ścieżkach rowerowych i nawet na drogach publicznych można spotkać użytkowników hulajnog. Na co powinni być oni przygotowani, jakich przepisów, no wszystkich przepisów drogowych powinni przestrzegać oczywiście, ale co szczególnie na nich ciąży?
No teraz użytkujący hulajnogi elektryczne szczególnie nabyli praw takich jak rowerzyści, czyli generalnie mogą poruszać się między innymi po ścieżkach rowerowych, natomiast oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa, z dopuszczalną prędkością, jaka tam się odbywa, czyli do 25 km na godzinę, podobnie jak rowery czy rowery elektryczne. No i oczywiście powinni też zadbać o to, żeby te hulajnogi były widoczne dla innych, najlepiej z jakimiś odblaskami lub na przykład doświetlone dodatkowo.
Jakie są założenia tej akcji, czyli jednośladem bezpieczniej do celu? Co chcecie w ciągu, bo ta akcja będzie jak długo trwała?
Ta akcja będzie trwała do czerwca, czyli przez kolejne 3 miesiące, dlatego że chcemy uświadamiać właśnie użytkowników dróg typu rowerzysta czy użytkownik hulajnogi, jak ważne jest ich zachowanie i zachowanie przez nich środków ostrożności na drodze.
I tam teraz nam się w tym momencie nasunęło takie pytanie. Bardzo często jest tak, że rowerzysta ciągnie jakby takie małe nosidełko na dwóch kołach, wózek rowerowy.
Wózek rowerowy.
Czy takim wózkiem rowerowym, który ciągnie rower, można poruszać się po drogach publicznych?
Tak, jeśli spełnione są oczywiście odpowiednie warunki, to rower może ciągnąć za sobą wózek rowerowy. Często widzimy właśnie, że w tych wózkach rowerowych siedzą dzieciaki. Natomiast długość tego zestawu pojazdów w tym momencie nie może przekroczyć 4 metrów.
A wyposażenie jakieś musi mieć specjalne, czy tylko odblaski?
No tak jak mówiliśmy, że z przodu rower w światełka barwy białej, a z tyłu ten wózek właśnie rowerowy, światełka koloru czerwonego i odblaski.
Z doświadczenia pana, jakie najczęściej błędy, jakie wykroczenia popełniają rowerzyści?
Często jest tak, że rowerzyści na przykład na przejazdach dla rowerzystów nie upewniają się, czy bezpiecznie mogą przez ten przejazd dla rowerzystów przejechać i wjeżdżają bezpośrednio pod nadjeżdżający pojazd. A tutaj trochę inne zasady obowiązują niż w przypadku pieszych i oni mają szczególny obowiązek zachować szczególną ostrożność przy na przykład przejeździe przez taki przejazd dla rowerzystów.
Chyba zmieniło się również prawo, bo teraz zatrzymany rowerzysta, dawniej było tak, że automatycznie rowerzysta, który został zatrzymany, który był pod wpływem albo po spożyciu na przykład alkoholu, automatycznie miał zatrzymywane prawo jazdy. Czy teraz ten przepis się zmienił?
<clears throat> Te przepisy zmieniły się kilka lat temu, natomiast teraz ustawodawca wprowadził nowe dotyczące rowerzystów, między innymi związane z tym, że kierujący rowerem W stanie po użyciu alkoholu i w stanie nietrzeźwości płaci dużo większe grzywny niż poprzednio. I są to kwoty od 1500 zł w górę, jeśli chodzi o jazdę po użyciu alkoholu i od 2500 zł w górę, jeśli chodzi o jazdę w stanie nietrzeźwości.
A jeżeli na przykład rowerzysta dojeżdża do przejścia dla pieszych, również powinien się zatrzymać, jak kierowca samochodu osobowego. Jeżeli tego nie zrobi, to ten sam taryfikator go obowiązuje, co kierowcę pojazdu?
Tak, jest w tym momencie kierującym, tak samo jak kierujący samochodem i obowiązuje go ten sam taryfikator. Czyli na przykład kierujący rowerem nie ustępuje pierwszeństwa pieszemu na przejściu, to jest mandat w wysokości 1500 zł.
Panie naczelniku, o co byśmy tak gorąco zaapelowali teraz na progu nowego sezonu rowerowego, bo tych rowerów nas z pewnością już za kilka dni będzie bardzo, bardzo dużo, bo jest moda na rekreację, na wycieczki rowerowe. O co byśmy tak powinniśmy zaapelować gorąco do wszystkich rowerzystów?
Przede wszystkim, żeby ten rower przygotować do sezonu rowerowego, czyli żeby to, o czym mówiliśmy, żeby miał przynajmniej jeden sprawny hamulec i odpowiednie oświetlenie. Drugie to to, żeby faktycznie rowerzyści czuli się równouprawnionymi uczestnikami ruchu drogowego, jak kierujący samochodami czy piesi. Oczywiście to, o czym pan redaktor mówił, elementy odblaskowe, kamizelki odblaskowe, kaski. Byłoby dobrze, gdybyśmy byli w to wyposażeni dla naszego własnego bezpieczeństwa.
No i trzeba przez cały czas pamiętać, że czy to rowerzysta, czy motocyklista jest to niechroniony uczestnik drogi czy ruchu drogowego, czyli naprawdę narażony jest na bardzo duże niebezpieczeństwo, jeżeli on lekceważy sobie przepisy ruchu drogowego albo kierowca.
Dokładnie tak. I jego nie chroni karoseria pojazdu, jego chroni tylko i wyłącznie jego ubiór, strój i w przypadku jakichkolwiek zdarzeń drogowych jest narażony na to, że może doznać obrażeń ciała i może też narazić się niestety na śmierć.
Tak więc, drodzy Państwo, kończąc tą dzisiejszą rozmowę, gorąco apelujemy, abyśmy nie musieli za pośrednictwem portalu Radomsko24, korzystając z informacji Komendy Powiatowej Policji w Radomsku, przekazywać smutnych informacji o wypadkach, których uczestnikami byli na przykład rowerzyści. Dziękuję za uwagę. To była kolejna rozmowa w temacie na portalu radomsko24.pl. Irek Staszczyk, do usłyszenia.